Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku stan hodowli królików. Pokażę, ile sztuk jest, jak one się tu prezentują, jakie samice zostają na przyszły rok. Powiem, czym karmię, także to wszystko jeszcze więcej w dzisiejszym odcinku. Tutaj znajdujemy się przy domu, tu jest kurnik letni kur ozdobnych, wysprzątany tam, zdezynfekowany, no nie, czeka na wiosnę. Ale o kurach ozdobnych to innym razem. Tu jest pusta klatka. Tu blacha trochę zaczęła się... Moment, włączę lampę. Nie da się. No to nic. Tu blacha zaczęła się, jak widać, osypać. Więc ją tutaj trochę przycinałem, żeby se królik nie rozharatał, no nie, nogi. Więc ta klatka jest pusta, czeka na nowych lokatorów. Tu znajduje się samica zakocona kalifornijska z 19 roku. Także tak ona się tu prezentuje. O, tam ma słomę, tu dostały siano na takie kubki. Fajne takie zieloniutkie siano, więc będzie sobie tu wcinała. Jeszcze niech się o, no pokaż się. No, widzicie, ładna samica. Taką już dużą klatkę dostała do wykotu, no nie. Także o, tak ta wygląda klatka. I teraz idziemy do kolejnego chojca, tu przy domu ostatniego. Tu znajduje się samiec kalifornijski. Przyszły ojciec, no nie, tam tych małych, też słomę, tutaj dostał siano. Wieczorem dostaną marchew i owies. Tu znajduje się samiec taki w barwie takiej jakby Madagaskar, coś w tym stylu, no nie. Wyszedł po kalifornijskiej i po brązowym samcu. No kolor bardzo nietypowy, no nie. Szkoda go nawet będzie zabijać. Dlatego raczej pójdzie na sprzedaż, no. Tu też dostał słomę. Jeszcze mu chyba trochę doniosę nawet. Dobra, także słoma na pościółkę, siano do jedzenia. Tu jeszcze będziemy musieli tylko zmienić tą zamykanie. I tu już ostatnie króliki przy domu. Czarny samiec, cały czarniutki, bardzo ładny. O. Też dostał słomę, tu ma siano. I tu też zwykły brązowy samiec, też dostał słomę i siano. Wszystkie dostały to samo. Jak mówię, wieczorem będzie marchew i owies. Jeszcze czasami dajemy buraka. Jak się kupi, no to też karmę. No i jak jest lato, no nie, to tam jakieś zielone rzeczy też od czasu do czasu, nie cały czas, dostaną. Także jak to tu wszystko wygląda. Teraz przeniesiemy się zaraz tam na gospodarstwo, tam też pokażę stan z królików. Tu mają te spotki, no nie.
Pojniki też już za niedługo powinny dostać, bo mrozy się kończą, więc i pojniki za niedługo się pojawią. O. Także tyle tutaj by wyglądało z tych królików przy domu. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i lecimy już w inne miejsca. No jesteśmy już na gospodarstwie, jako ciekawostkę powiem. Dzisiaj się klują indyczki, już coś tam słychać. Tutaj tak przygotowałem. Oczywiście słomy tak nie grubo, żeby te małe nie miały problemu chodzenia. I to będzie tak, tutaj dałem trochę papieru. Tu mniej więcej do tej przegrody. Tam siedzi druga indyczka. I tak, i będzie zawieszona tu lampa w tym boksie, żeby po prostu te małe jak wyjdą się nie przeziębiły. A oprócz tego całe to będzie, cała ta klatka będzie obita szczelnie. Tu od tej strony może trochę tylko o wentylacji zostanie. A tak to będzie obita, wiecie, żeby te małe nie przemarzły, bo jak wiadomo indyki są bardzo, bardzo, ale to bardzo delikatne, szczególnie jak są małe. Potem jak już są duże, to im się nic nie dzieje. Normalnie latają. Tu jest druga indyczka, termin za 2 tygodnie. Też tu się wysprząta ładnie i tak się zrobi jak u tamtej. Także dwie mamuśki, a trzecia się jeszcze cały czas nosi. No ale to jako takie tylko dodatki. Już lecę do królików. No co ojciec? Dobra, tu są króliki, także o królikach dzisiaj, więc już od razu mówię. Tu jest samczyk czarny. Zakocałem nim samiczkę podpalaną. O, tu mu widzę, słoma weszła do oka. O, dobra, wyszła. Wyszła, wyszła. Także nim zakocałem samicę podpalaną i ważyliśmy go, to nie wiem, coś chyba koło, niecałe 6 kilo, 6 nie miał, no. Tu jest samiczka, która też będzie zakacana, tylko cały czas szukam samca, co najmniej 5 kilo do niej. Taka brązowa, najcięższa ze wszystkich samic, o, tak ona się tu prezentuje. No, także zakacana będzie. I teraz przechodzimy tu obok. No tu słoma, bo chwilę temu ścieliłem i kurom, i królikom. Także tak, tu są te małe. Z matką zostały przeniesione z tej środkowej klatki. No i co, dalej się 6 chowa. Te króliki niespodzianki zimowe. Ładnie już sobie same jedzą. O, 3 brązowe i 3 rude. Takie.
No, pokaż się. No i tu te dwa. O, przyleciał jakiś pocztowy szymelek. A tam siedzi drugi. No, dobra, to trzeba będzie gonić. Także no, matka sobie na razie radzi. Mrozy te wielkie były 18, nic nie odpadło. A teraz już jest chyba 2 na plusie, więc nic im się nie stanie. Tu obok jest samiczka ruda, siostra tej brązowej tam z dołu. A powiem wam, że z budowy to całkowicie inaczej wygląda. Ten łeb taki jakiś chudy, taki długi, no nie? A ona strasznie tu, słuchajcie, grzebie. Całe mało, widzicie, tak przeryte. Miała niedawno sprzątane, a już wygląda, jakby tu, nie wiem ile, z miesiąc nikt nic nie sprzątał. Tak zryte, tak wszystko wymieszane. Nie wiem, czy to do samca chce ona iść, czy co. Czy czuje jeszcze zapach po samcu, bo tu wcześniej samiec był, no nie? Więc no nie wiem, nie wiem, jak to wygląda u niej. Dalej, tu jest samiec podpalany, ale to jest brat tej podpalanej, więc jakby ktoś chciał kupić, to zapraszam. Zdrowy, ładny, widzicie, o. Energiczny króliczek. Czysto rasowy, także jakby ktoś chciał, to zapraszam. Jędrzejów. Tu jest ta jego siostra podpalana, ją zakacałem, ją zakrociłem tym czarnym samcem, co pokazywałem i mówiłem. Sprawdzać ją będziemy gdzieś za 3 dni. No zobaczymy. No chodź. Jak ścieliłem, to trochę się pobrudziła, ale... Chodź, jeszcze się pokaż tak fajnie tu widzom kanału. Coś dzisiaj nie chcesz pozować za fajnie. No nic. Zostawiamy cię w spokoju. I obok jest... Już nawet nie... Aha, ta samica Rexa. Samca nigdzie nie można znaleźć, no. Rex trójbarwny, o. Pokaż się, mała. Pokaż się, pokaż się. O. O, tu w aparacie wygląda, jakby miała same czarne kropki, ale... O, widać, też ma rude. Dobrze, także niech sobie tutaj ona je. No, jeszcze nie dodałem chyba wcześniej tam przy domu, że dajemy też pietruszkę, korzeń królikom. Fajnie się sprawdza, oczywiście nie w dużych ilościach, tylko w niewielkich, tak. Jeden taki niewielki korzeń, tak. Ja wiem, 2 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu dajemy, no. No tu jeszcze wam tak pokażę, że gęsi rozdzieliłem. Tu garbonosy siedzą. Gąsior w środku. A tu siedzą białe te pomorskie. Te pomorskie już się ładnie niosą. Wczoraj były 2 jajka. I są 2 gęsi i 2 gąsiory. Także zostanie zestaw 2 plus 1 i tu też 2 plus 1. No.
Te jeszcze się nie noszą. Nawet ta stara. No ale nic, także tyle było w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się za tydzień, gdzie pokażę nowe nabytki u kur ozdobnych. Cześć. No jeszcze zapomnieliśmy króliczki dodać, że pozdrawiamy w tym odcinku Kubę, tak? Także pozdrowienia ode mnie i od małych królików.